W poprzednim odcinku naszej hardkorowej serii wbijania SSL-a z randomami skończyliśmy poniżej 1800 i mimo założeń defensywnych nie byłem w stanie wyciągnąć naszych teammateów gdziekolwiek, po prostu nie dało się wygrać. Dlatego czas coś zmienić. Skończyło się cackanie w defensywie. Czas odpalić ofensywny playstyle. W dzisiejszym materiale będę grał jak małpa, będę latał do wszystkiego, będę chase'ował, będę allinował i przede wszystkim nie obchodzi mnie już defensywa, bo czy bym brał w niej udział czy nie, i tak stracę gola. Cel na dzisiejszy odcinek? Wbić Grand Championa 3, Dywizję 4. Zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. RLEXCHANGE, strona, dzięki której z łatwością kupisz kredyty oraz itemy w grze Rocket League. Z wieloma metodami płatności na każdą platformę. Z kodem BRUZ 3% zniżki. Link do strony w opisie. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bruz, moi drodzy, nadszedł czas zmian. Nadszedł czas zmian, widzicie chyba nickname Bruz Offense. Będzie ofensywa. Straciliśmy MMR-y w ostatnim odcinku, mamy 1795. Mam w dupie już granie defensywne, trzeba dźwignąć tych ludzi na barkach. Nie da się grać defensywy z tymi trutniami, bo nawet jakbym był w tej defensywie, to i tak tracimy bramkę. Więc w tym momencie przynajmniej jak będę w ofensywie, to mogę liczyć na to, że takiego gola strzelimy. Inne założenie, moi drodzy, na to spotkanie. Założenie na ten mecz jest takie, żeby jak najbardziej się da demować rywali w ofensywie, turnować, strzelać, kopać, latać, dryblować i mieć w dupie tą defensywę. Zapraszam bardzo serdecznie do ofensywnego, małpowego odcineczka. Moi drodzy, tak jak powiedziałem, tak też ma się stać. Ja to ofensywny futbol, moi drodzy, ofensywny futbol. Hard follow mega na kick-offie. Weźmiemy sobie od razu stąd setę. Zobaczymy, co mój żółtek robi. No normalnie pewnie bym do tego już skoczył, ale jeszcze mam małe takie zawahania, wiecie o co chodzi. Podjedziemy sobie do tej piłki, zobaczymy, co nasz rywal zrobi. Pewnie jej nie trafi, strzał gol. W dupie to mam. Nie będę już przewidywał, czy ktoś kieruje piłkę, czy nie. Ślepe klapki. Widzę piłkę, strzelam w piłkę, widzę piłkę, strzelam w piłkę. Grajmy jak debile, moi drodzy. Jazda. Lecimy, kurwa, tutaj. Przebicie do lewej strony. Weźmy sobie od razu setę. Mój teammate w def. Nie interesuje w sumie mnie to, co on robi w tej defensywie. Bardziej ja po prostu chcę wziąć piłkę, bo to jest najważniejsze. Piłka. Zobaczmy, co gość zrobi. Nie wiem, nie interesuje mnie to. Weźmy sobie stąd setę. Dylan przed szansą na to, aby strzelić na dwa. Okej. <laughs> Tak, właśnie był przed szansą. Szansa jakaś tam zawsze była. Sfejkujmy sobie. Gościu tutaj minięty, powiedzmy. Weźmy sobie setę z defensywy i gościu ze strzał... Jestem oazą spokoju, widzowie. Jeżeli myślicie, że to daily rozpierdala mnie psychicznie, to absolutnie. Nie, nie, nie. Tu ja się hartuję. Jestem... Dzwońcie po pogotowie. Hard follow, hard follow, moi drodzy. Zobaczmy, jak ten kick-off się potoczy. Mamy fajne przebicie piłki. Weźmy sobie od razu setę, zagranie ze strzałem. Nie wyszło. No cóż, szkoda. Cofnijmy sobie do def przez środek, bo tutaj mógł iść hardy strzał, który na całe szczęście nie wyszedł. Parę boosta mamy, więc musimy fliknąć od razu tegoż zawodnika. Sezam podaje mi to. Szkoda, że ja nie mam boosta, mogę sobie tylko ich fejkować, ale 50 wyszło, nie?
I teraz zobaczmy, mamy jakąś dziką szansę na 50. I mamy, moi drodzy, 2 do 1. Ofensywa. Chłop podskoczył od razu do tej piłki. Aż challenge'ujmy se to na raz, o to mi chodziło, super. Weźmy stąd setę. Turnik jakiś miły. Nie wiem, czy to będzie gol, raczej takie swoiste podanie. O, Dylan nie trafił. Cóż za nowinka, moi drodzy. Skoczmy od razu do tego, żeby to rywalowi zablokować. <laughs> Fajnie, fajnie, podoba mi się to. Dylanik teraz z challenge'ikiem na raz, proszę bardzo. Z Klirosławem. Felix z fajnym podaniem i, moi drodzy, ze strzałem kolejnym. O, zesrałem. Widzę, że tutaj Dylanik z fajnym challenge'em. Felix będzie oddawał strzał, czy nie? Nie odda strzału. Nie fliknie tego nawet. Zobaczmy, co robi Felix, bo to jest bardzo... Kurwa, to było tak kwadratowe! I flipek po prostu. I perfekcyjnie pod popem mi to załadował. Zdarza się, moi drodzy, zdarza się. Życie pisze różne scenariusze, jak to się mówi. Co z tego, że mamy 10 strzałów, rywale 3, jest 2-2. Dylanik sobie tam kulturalnie czeka na swoją okazję. I teraz co? Sprijumpujmy to. Blok. Dylan... Nie mam siły. Dylan up. Fajnie, fajnie, fajnie widzieć, że mamy przejebane po raz kolejny w defensywie. Ma szans. Minutę mamy, a ja mam 0. O, ja mam setę. Proszę bardzo. Felix z fliczkiem. To obronimy, żebym się nie zestrał. Wezmę sobie tą setę. Dylan teraz jakby mi podał. Okej, ciekawa piłka, tak szczerze powiedziawszy. Spróbujmy to jakoś strzelić z fejkiem, bumpem. Dylan z zagraniem na backboard. Dylan jeszcze z bitem. Nie mam boosta. Nie wiem, co robić. Tak, moi drodzy, przegrałem pierwsze spotkanie, ale ja wiedziałem, że nie mogę się poddać, ja wiedziałem, że będzie dobrze. Dobra, pełna peta w tych rywali, pełna peta, pełna melepeta. Okej, mamy takiego oto kikowszczaka ze strzałem. Dobra, Narwok teraz w powietrzu. Narwok nie wiem, komu to zagrał, ale Felix ma cleara i Felix no nie był dobrym zawodnikiem w poprzednim spotkaniu. On nie był jakimś zawodnikiem typu Game Changer, grał po prostu najprostszego w świecie Rocket League'a, więc teraz Narwok z fajnym zagraniem do mnie. Ja to sobie followuję wszystko. Myk, mamy fajne 50. I teraz tak, wezmę sobie stąd setę. Nie interesuje mnie już defensywa, jakby ktoś pytał. To nie są odcinki, w których ja martwię się o defensywę. Czuję się, jakbym oglądał ping-ponga jakiegoś, tylko że Rocket League 3D. No ale to widać, że na najwyższym poziomie tak to działa. Na najwyższym poziomie gra się właśnie takie chocki klocki. Zobaczcie, goście się bumpnęły. Przecież to jest jakaś kurwa paranoja, tak szczerze. Narwok z ciekawym flipkiem. Zobaczmy, co teraz. Mały double i ze strzałem nam to nie wyjdzie. Musimy tutaj zrobić pincha i pinch też nie wyszedł. I teraz może być strata bramki.
Ale Narwok sobie sam radzi w defensywie. Ja tutaj z bumpikiem. Nasze założenia były proste. Bumpować rywali ze strzałem mamy 2-0. Narwok teraz sam w def. Skaczemy do bloka. Okej, git chciałem powiedzieć, żyjemy, a wyszło żytemy. Bumpniemy Felixa oczywiście. To jest życie. Narwok teraz w powietrze. Górą, górą ty, górą ja. Niezły pinczosław. Weźmiemy sobie setę, żeby Felix nie myślał o cukierkowym życiu do Narwoka i mamy 3-0. Forfeit. Mam wrażenie, że każdy odcinek zaczyna się tak samo. Przegrywam forfeit, wracamy do poprzedniego MMR-a, którym było 1795 i później dzieje się magia. <laughs> Kurwa. Chociaż w sumie na początku odcinka działa się magia. W teamie Kaler, gościu, który miał Super Sonika jeszcze sezon temu, teraz ma 1700. Jakoś mnie to nie dziwi. Bumpujemy gościa i zobaczmy, Kaler coś tutaj wykmini. Ja tutaj kolejnego bumpa szukam. Kaler z ciekawym strzałem. Spróbujmy oddać od razu z tego miejsca, nie, raczej hitka najpierw, później dopiero strzał. Mój żółtek to ma chyba, no nie? Ma. O, nie trafił w piłkę. Ale jakoś mnie to tak szczerze nie dziwi. Nie mam sety, cały czas nie mam sety. Więc teraz tak, kleik, flipek, niezły bumpik szefie, przebicie, próba wzięcia setki im z cornera, to było dobre, to było dobre. Dobra, weźmy sobie stąd setę, weźmy pyk, odbijmy piłkę, blok z tym stylu i teraz solowa akcja. Nie, Kaler! Dobra, strzel to, błagam cię, Kaler, musisz, wykończ ich teraz. Dobry fake i jeszcze dobry bump i zaplecnik 1-0, fajnie. Dobra, fejka robimy z tym Kalerem, moi drodzy, zobaczmy to. Fake, myk do lewej strony. Zajebiste, <laughs> zajebiste, kurwa, świetne. Gościu chyba nie wie zbytnio, na czym fejki polegają, bo piłka leciała w niego, a on odjechał do prawej. Dobra, no niestety musimy stanąć przy backboardzie i podjechać do tejże piłki z bumpikiem. Kaler ma teraz szansę na to, żeby przejąć sobie piłę. Fajne wybicie, nie dajmy się kopnąć, a nawet jak damy się kopnąć, to weźmy setę. I Kaler teraz ma dogodną sytuację, tak szczerze. O i... No nie spodziewałem... Nie. Świat nie chce, żebym wbił SSL-a. Świat po prostu, kurwa, nie chce, żebym wbił SSL-a. Matko jedyna, świat po prostu nie chce, żebym wbił SSL-a. Zagrajmy to do ścianki i rywal teraz ma piłę. Zobaczmy, co on wykombinuje. Nie mam siły, kurwa. Mamy 10 strzałów, rywale mają 2 i znowu jest wynik... To jakiś kurwa żart, prawda? Kaler przed szansą na challenge. Bardzo dobry challenge. Swoją drogą jakby to Kaler skleił i strzelił. Mamy 3-3. Na całe szczęście nie podjąłem, ale bumpnąłem jednego z lastów i teraz zobaczmy. Demon, no niestety zdąży do tego. Chociaż Kaler sksuł mu to, więc zagrajmy to pod tym rywalem. Chyba kogoś pojebało. A jakiś bumpik może? Kaler, żyj, proszę. Overtime! Dobra, ja jadę do lewej strony.
Okej, wyszło, wyszło, moi drodzy. Zobaczmy, zobaczmy, bo teraz się wydarzyć może magia. Zagrajmy to na corner, weźmy sobie stąd setę. Kaler z przebiciem do góry. Ja bumpnąłem jednego z rywali. Ten teraz to przebił i teraz tak, zridujmy to sobie przed nas. Kaler jest przed szansą naprawdę na strzelenie bramki. Kaler, moi drodzy, z zagraniem o backboard. Z lukami podskoczył po to wszystko. I teraz zagrajmy to sobie w taki oto niechlubny sposób. Niestety oddałem piłkę rywalom. Kaler z zagraniem do samego siebie. Kaler, moi drodzy, kombinuje jak koń pod górę. Ja nie mogę dać się bumpnąć. Gościu wyfrunął wręcz, bym powiedział. Omińmy tego zawodnika dołem. Omińmy go teraz lewą, prawą stroną. I z bumpikiem. Jest! I ja pierdolę! Moja głowa. Wbiłem ponownie 1800. Kurwa, jaka walka. <laughs> Popłaczę się zaraz ze szczęścia. Moi drodzy, enemy na tyle niskie, że jak to przegram, to dostanę chyba minus 12 albo 13. Przegraliśmy to spotkanie, <laughs> przegraliśmy. Nie dostałem minus 13, tylko minus 9, ale znowu jestem poniżej 1800 i stwierdziłem, że w tym momencie koniec komentowania podczas grania. Czas się skupić, czas, moi drodzy, przejść do faktycznie grania na pełnym skupieniu, na pełnej pecie, 100% i zobaczmy, teraz mieliśmy airdraga w powietrzu, to zostało zbite na corner i troll fantastycznie się tam znalazł. Mamy 1-0, świetnie objęte prowadzenie w pierwszych sekundach tego meczyku. Mamy boosta, wzięliśmy to sobie wszystko i pamiętajcie o założeniach, moi drodzy. Pamiętajcie, że założeniami tego odcinka jest ofensywny sznyt, jest olinowanie wszystkiego, co widzę, jest naparzanie wręcz w rywala. Także miejcie to w świadomości, miejcie to pod kopułą, ponieważ jak zobaczycie niektóre akcje w tym meczu, w tym odcinku tak naprawdę, to się złapiecie za głowę. Troll teraz przed szansą na objęcie kolejnego prowadzenia, no, na strzelenie bramki po prostu. I zobaczcie, bumpujemy rywalixa, mamy jakąś taką ciężką piłkę, pyk, zridowaliśmy ją. No to są właśnie te detale, to są te detale. Olinujemy kolejną piłkę, widzę rywala przy piłce, od razu pryflipek. No i co? I to wyszło z bumpikiem, mamy 4-0 i mamy pierwszego forfeita, także świetnie to poszło. Odbijamy się, znowu wbijamy 1800 i przechodzimy do następnego spotkania, w którym trafiliśmy na Jackucha. Zrobiliśmy z nim fake kick-offa, od razu przyjęcie na ściance, takie sprytne, fajne i kontynuujemy airdraga. To niestety nie wyszło, Jackuch nie trafił tam bumpa i Jackuch to był naprawdę mocny mechanicznie zawodnik, a teraz zobaczcie, Jackuch w defensywie las, a ja to olinuję jak gdyby nigdy nic. No ja tak jak mówiłem na początku tego odcinka, jak już mówiłem to kilka razy, miałem w dupie tą defensywę, mi zależało tylko na tym, żeby strzelać bramki, żeby wywrzeć taką presję, żeby udusić wręcz rywali w ich własnej ofensywie.
W sumie własnej defensywie, w naszej ofensywie. Także zobaczcie, rotujemy sobie za Jackucha, Jackuch ze strzałem i od razu tutaj przyjęcie, będzie 50 z naszym rywaliksem. No i przechodzimy do kolejnej akcji, Jackuch wyprowadza skrzętnie atak, zagranie piłki o corner i ja od razu up do tego ze strzałem. I to jakimś cudem wyszło, swoją drogą nie wiem jak. I Jackuch teraz weźmie sobie piłkę na corner, jeszcze przed szansą na jakiegoś save'ika, no i teraz Jackuch, wydawało mi się, że on to weźmie, Jackuchowi się wydawało, że ja to wezmę, nikt tego nie wziął. 1 do 1. Zdarzają się takie sytuacje, zdarzają się takie sytuacje. Zobaczcie, Jackuch znowu jedzie na bumpika, my to jakoś fajnie kleimy, sfejkowałem tego jump reseta, gościu się zesrał na tej ścianie i mamy 2 do 1. Kolejna sytuacja i zobaczcie to, zobaczcie, jak ja sobie pre-jumpowałem, ja już miałem to gdzieś, ja sobie wszystko olinowałem, wchodziłem tam, gdzie chciałem. Jackuch teraz w ofensywie, a ja normalnie up, pyk, z kleikiem, tutaj kolejna próba przebicia i co? I piłka poszła nam do defensywy. I czy ja się tym przejmuję? Nie, totalnie mam to gdzieś, jeszcze tutaj wyfrunąłem, no pokazuję wam tę akcję, żebyście widzieli, jak bardzo ten gameplay był odklejony, ale jak bardzo działał w tamtej sytuacji, że paradoksalnie, jeżeli mi nie zależało na defensywie, to tak naprawdę w sumie nie mieliśmy jako tako sytuacji defensywnych. To jest paradoks Rocket League'owy. Tutaj zobaczcie, jak próbowałem jakiegoś popierdzielonego dubla strzelić i przechodzimy do sytuacji defensywnej, ale tak jak mówiłem, no tej defensywy niezbyt było. To była jedna sytuacja, tu zmisowałem piłeczkę, ale pokazuję wam to, żebyście zobaczyli, że mimo że nie trafiłem w piłę, to Jackuch był w stanie to wykorzystać. Kolejne zwycięstwo, plus 8, 1814 i w następnej Jackuch. I w tym meczyku mój teammate pokaże wam, że był naprawdę bardzo dobrym zawodnikiem. Zobaczcie, tutaj clearek na corner, ale z takim sklejeniem, czyli zobacz, on w ogóle nie oddawał piłki rywalom, on cały czas dbał o to, żeby mieć ją przy sobie, a teraz <laughs> fantastycznie wyfrunąłem na bloka, bo tak jak mówiłem, ja latałem do wszystkiego. Jackuch teraz z jump resetem, moi rywale przebijają piłkę i co, ja jestem sam w defensywie, ale czy kogoś to interesuje? Niezbyt. Ja od razu lecę na piłę i mamy zablokowaną akcję. Jackuch w tym momencie nie trafił i tracimy, tracimy. No nie zdążył mój teammate do tej piłki, ale spokojnie, bo to dopiero początek tego spotkania i dobra. Skumajcie, że Jackuch tu zrobił takiego hicika, dzięki któremu nie mogłem kopnąć tej piłki. Nawet mi sorry napisał na czacie. To było akurat dziwne, bardzo dziwne. Ta piłka dosłownie przemieściła się na milimetr, ale na całe szczęście strzeliliśmy bramkę tą kontaktową i zobaczcie, co Jackuch wyczynia. Zobaczcie, gościu łapie sobie sufit, mija jednego, tutaj coś kmini w ofensywie. No to niestety nie wyszło, cienkie podanie, ale naprawdę ten gościu był mocny, także mimo wszystko też można mu było zaufać. I teraz zobaczcie, pyk, skaczemy do tej piłki i od razu wyprowadzamy akcję, łapiemy remis 2 do 2. Tu trochę też farta było, bo sfejkowałem gościa takim ghost hitem. Nie wiem, czy widzieliście tam iskrę. No, This is Rocket League, można by rzec. Teraz wzięcie piłki z mida, pytajnik wyprowadza jakąś akcję, od razu wejście na raz, żeby Jackuch mógł zareagować w defensywie. Jeszcze mój teammate wyprzedził jednego z naszych rywaliksów i obejmujemy prowadzenie w tym spotkaniu. I teraz jeszcze pytajnik wyprowadza jakąś akcję w powietrzu, ale spokojnie, bo my go katujemy z sufitu, rozumiesz, z sufitu go sprejumpowaliśmy jeszcze ze strzałem, ale pytajnik tym razem on zdążył nas uprzedzić i Jackuch będzie wyprowadzał jakąś sensowną akcję z podaniem do mnie. No i ja tutaj zesrałem się, zrobiłem jakieś totalne gówno, ale czy jest się czym przejmować? Nie, ponieważ jeszcze będziemy milion mieli akcji w tym spotkaniu ze względu na to, że ja niesamowicie puszuję. I zobaczmy, pytajnik z podaniem, my to sejwujemy spokojnie, w defensywie też potrafiłem pracować. Wzięcie padzika od razu cały czas natarcie do przodu, zbicie piłki do lewej strony, żeby zagrać to jakoś do Jackucha, ale to nie wyszło. No i Jackuch teraz przed szansą na jakiegoś save'a, ja zostaję sam w defensywie. <laughs> Sam zostaję w defensywie, no i na spokojnie wszystko zostało oddalone. Jackuch jeszcze w powietrzu, weźmiemy sobie setkę z mida i znowu, zobaczcie, jakie to jest durne granie, ja wam pokazuję to wszystko, żebyście widzieli, jak tak naprawdę ten gameplay wyglądał. Tu se jeżdżę po setki na midzie, tu clearuję piłki do lewej, do prawej, tu se oddaję, tam se strzelam, tu se kopię i finalnie to naprawdę działa, także ja nie jestem przyzwyczajony do takiego gameplayu, a mimo wszystko naprawdę jakoś to fajnie wychodzi. Być może to też kwestia dobrego teammate'a ze strzałem i 4-2. No moi drodzy, świetnie to działało. Teraz zobaczcie, kolejny save'ik, kolejne uprzedzenie rywala ze strzałem i była naprawdę dogodna szansa na to, aby przypieczętować już zwycięstwo w tym spotkaniu. To nie wyszło i znowu cały czas atak. Jezus, to jest chore. Nawet od samego oglądania teraz jak na to patrzę. O, ale piłkę fajnie zlagowało. To jest naprawdę chore, jak ten gameplay wygląda. Jackuch w powietrzu prejumpuje naszego rywaliksa. Jeszcze będzie miał jednego hitka i moi drodzy, forfeit, forfeit, poddali się i wiecie co? Mamy najprawdopodobniej, tak, mamy jedną grę od dywizji czwartej. Wbiliśmy 1824, także jeżeli wygramy to spotkanie, będzie dywizja czwarta. I znowuż dostaliśmy tych samych rywali, ale inny teammate. Z bumpikiem na kick-offie goście próbowali zrobić Spanisza, ale hola hola, kolego, nie na nas z takimi numerami. Mamy 1-0, fantastycznie. Znowuż objęte prowadzenie w pierwszych sekundach tego spotkania, więc o to chodzi. Kasper teraz wymusił ruch na rywalu i o, proszę bardzo, nie wybiliśmy od razu piłki, tylko wyprowadzamy jakiś ciekawy atak, to nie wyszło i znowu Patryk mechaniczny w powietrzu. Zagranie od Sylinga, zbicie to na... No po prostu chciałem to jakoś sensownie zagrać, ale zbiliśmy to na corner. Mój rywalik to zbił i pyk, od razu kolejny strzał. No przecież to jest chore, to jest po prostu chore. Pyk, jeszcze kolejny, nie! Gdyby to wpadło za pierwszym razem, to byłby Armagedon, ale dobitka i mamy 2-0. Kasper teraz przegrywa kick-offa, ale co my robimy? Pre-jumpujemy gościa z kurwa 100 lat 100 lat przed nim już wyskoczyłem do tej piłki, no to jest niesamowite. Sultan teraz w powietrzu, co my robimy? Znowu skaczemy do piłki. Kogo interesuje jakieś fejkowanie? Kogo interesuje stanie na ziemi w momencie, w którym możesz polecieć sobie kulturalnie do piłki, wyprzedzić rywala, albo po prostu zareagować tak, jakby on totalnie się tego nie spodziewał. Jump reset ze strony mojego ziutka z przeciwnej, ale my to bronimy. Próbujemy skolekcjonować sobie padziki, jakiegoś boosta, no bo nie było po tej akcji jak tego złapać i Sultan teraz ze strzałem, my to sobie wszystko wysejwujemy, ale niekoniecznie zrobiłem to dobrze, nawet napisałem sorry na czatiksie i teraz Kasper próbował wyprowadzić akcję prawą flanką i od razu all-in, od razu podjeżdżam, od razu ze strzałem. Nie ma czegoś takiego jak last man, nie istnieje coś takiego, moi drodzy, jak last man, nie istnieje coś takiego jak gracz, który stoi za plecami mojego teammate'a, nie ma, po prostu nie ma. Tutaj z fejkiem, fajnie, żeby nie oddawać piłki naszym rywalom. Sultan z przebiciem na corner i Kasper teraz z fajnym clearkiem, oddalona akcja. Jeszcze wziąłem sobie setkę, zobaczcie, pytajnik będzie coś kminił i wy już wiecie. A jednak fake, jednak nie wszedłem na raz, no zdziwko, ale tutaj wyszedłem i zostawiłem Kaspra samego w defensywie, co kończy się stratą bramką. Czy jest mi wstyd za to? No nie, szczerze powiedziawszy nie, bo takie są założenia, to jest właśnie fantastyczne, że mogę mieć totalnie to gdzieś. Zobaczcie, pyk, zagrana piłka z backboarda, próbujemy sobie zagrać jump reseta, no to niestety nie wychodzi, ale Kasper przejmie tą piłkę z fajnym pinczem, piłka przy backboardzie, teraz rywal będzie to musiał wyklirować i co robię z podaniem od ściany. I tak jak ja wam mówię, że nie przejmuję się tym, bo to są takie założenia, bo pamiętajcie, że w danych założeniach jest coś kosztem czegoś. Jeżeli ja w danym założeniu mam, że nie gram defensywy, to nie jest tak, że ja po prostu otwieram drogę do bramki naszym rywalom i strzelajcie nam ile wlezie. Nie, po prostu to jest pewna wypadkowa tego, że ja cały czas naparzam w ofensywie, no ale dzięki temu, że ja tak naparzam, no to mam możliwość strzelania tylu bramek, mam możliwość ustawiania się w takich miejscach, w jakich jestem i w jakich mam możliwość na, no po prostu strzała. Tymczasem właśnie tracimy kolejną bramkę przez moje zbytnie ustawienie ofensywne i Kasper bumpnięty na kick-offie. Mamy 40 sekund do końca tego spotkania, prowadzenie, Kasper na backboardzie i o tyle to jest też ciekawe, że w momencie, w którym ja cały czas sobie olinowałem te piłki, jeździłem na ofensywę i tak dalej, i tak dalej, to naprawdę trafiałem dobrych teammateów. Nie wiem, jak to działa, ale zobaczcie, Kasper w defensywie, pyk, fajnie wymusza na rywalu ruch, jeszcze to sam wysejwował. Ja double commituję z nim pinczyk, żeby ominąć naszego rywaliksa, żeby po prostu się go pozbyć. Jeszcze zdemowałem kolejnego, Kasper z zagraniem na corner i mamy ostatnie 10 sekund, które dzieli nas od czego? Od dywizji czwartej i pyk all-in, znowuż pytajnik z zagraniem o ściankę, ale ja tego nie biorę. No i teraz będziemy mieli emocje do końca, ponieważ rywal nie dał się na to, że leciałem go bumpnąć. Cały czas 0 sekund na zegarze, Kasper ze zbiciem, ale goście cały czas grają, Kasper znowu ze strzałem i pytajnik bierze tą piłkę i w ostatniej chwili, moi drodzy, sfejkowałem hitka. Mamy to. Moi drodzy, wbiliśmy dywizję czwartą w dzisiejszym odcinku, to by było na tyle. Finito, moi drodzy, finito. Dywizja czwarta, tak naprawdę zostaje nam do wbicia 41 MMR-ów. Trzymajcie kciuki, że damy radę. Trzymajcie się cieplutko i do następnego.